Halo! Dzisiaj będziemy przygotowywali egzotyczny deser. Mango sorbet z dodatkiem mięty i trochę tutaj mleczka kokosowego. Podstawowe składniki to 4 obrane ze skórki oraz wypestkowane mango, które przechowaliśmy przez noc w zamrażarce. 24 kubki lodu, do tego garść świeżej mięty. Będziemy potrzebowali również 150 g cukru oraz 60 ml mleczka kokosowego. Sekund przy prędkości 9. Ok, gotowe. Jak widać, mamy tutaj piękny cukier puder. Będziemy teraz dodawali miętę i zaraz dodatkowe wskazówki na temat mielenia. Wrzucamy całą miętę do środka. Proszę bardzo. Już cała mięta tutaj jest wstawiona. I jak w poprzednim przypadku 9, prędkość 9, tylko tym razem 5 sekundek. I gotowe. Teraz wrzucamy do środka całość naszego mango. Tutaj pokroiliśmy sobie w takie kosteczki, żeby to nie szkodziło nożowi. Proszę bardzo. I wrzucimy jeszcze do tego połóweczkę lodu. Połowę kubek. I teraz będziemy to mielili przez 20 sekund, zwiększając prędkość od 1 do 10. Sobie może tutaj ustawię. 20 sekund i startujemy. Teraz dodajemy resztki lodu, które zostały, czyli taką połówkę z tych 24 kostek i wlewamy tutaj nasze mleczko, śmietankę kokosową. I powtarzamy to, co wykonaliśmy w poprzednim kroku, czyli będziemy zwiększali prędkość do 10 przez 20 sekund.
Ok, teraz wyłączamy.
Three.
Ok, widzimy gotowe sorbet. Możemy sobie teraz przełożyć tutaj do mniejszego pojemniczka. Część od razu zjemy, a część sobie po prostu zamrozimy. A w przypadku, gdyby był problem tam z wymieszaniem kulek i kostek lodu, można sobie po prostu pomóc kopystką. Wszystkie podane składniki umieścimy przy linku do wideo na YouTube, więc nie ma stresu, żeby wysłuchiwać dokładnie, jakie tutaj były składniki. Wszystko będzie po prostu podane i życzymy smacznego.